Witam, dobrý den, szanowni słuchacze i widzowie. Dobrý den, vážení posluchači a diváci. Kolejna krótka lekcja czeskiego, krátka lekce czeskiego jazyka, nebo krátká lekce češtiny. Będzie dotyczyła liczb gramatycznych, liczby pojedynczej i liczby mnogiej w czeskim i polskim. Bude se týkat gramatických čísel, jednotného čísla a množného čísla w polštině a češtině. Tak pewnie zauważyliście, że w polskim jest troszeczkę, ale tylko troszeczkę inaczej niż w czeskim. Asi jste si všimli, že polski je to trochu jinak, ale jenom trochu jinak než czeski. Po polsku to jest tak, że tak powiem, sztywnie połączone. Polski to jest tak, rzekłbych, pewnie, nerozbornie spojené. Robiłem, robiłam, robiłom. Natomiast dělal jsem, dělala jsem, dělalo jsem. E, e, oczywiście dziecko na przykład, albo ja nie wiem, kur, kur, nie kurcze, ale nie wiem, co bym, a miasto albo, albo auto, samochód, tak normalnie po prostu zazwyczaj nie, nie mówi robiłam o sobie, no ale taka forma istnieje. Po czesku ta forma jest dělala jsem, ale ona może, jak ja tutaj piszę w tym artykułu, w którym będzie włożone to widejko, ono, ona może wędrować po tym zdaniu, znaczy ona może być przed tym słowem, na przykład w zdaniu ja jsem dělal, ja jsem dělala, ja jsem dělalo, my jsme dělali, vy jste dělali, albo może być za tym słowem dělali jsme, dělal jsem. Znaczy tu jest to wytłumaczone wszystko. Widział jsem cię wczera. Znaczy w tym przypadku jsem to niby m polskie, widziałem, widziałem, to jest za tym słowem, ono, ono idzie za tym słowem, to znaczy widział jsem cię wczera, widziałem cię wczoraj, ale wczera jsem cię widział. Znaczy to jsem teraz jest przed tym słowem. Natomiast po polsku wczoraj cię widziałem. Jest tak samo. Widziałem cię wczoraj, wczoraj cię widziałem.
Następny przykład. Včera večer jsem tě viděl. Wczoraj wieczorem cię widziałem. To jsem nevěděl. Tego nie wiedziałem. A te zdania albo te przykłady są bardzo ważne, bo w czeskim to brzmi bardzo tak, że tak powiem, nie, niegramatycznie albo po prostu dziwnie, jak się powie to nevěděl jsem, albo na przykład jsem tě viděl včera, albo včera tě viděl jsem. To po, po czesku powiedzieć wczera cię widział sem, to, to po prostu nie jest po czesku, to jest takie, jest dziwne. Znaczy, formy są takie, jak tu jest w tej tabelce. I tu pewna teoria jest tu. Ja jeszcze przeczytam i komentuję. W czeskim czasownik w czasie przeszłym podzielony jest na formę czasownika w formie przeszłej odmienionego przez rodzaj, w zasadzie tak jak w polskim, i czasownika pomocniczego být. To tak bardziej po ludzku powiedziane, tutaj chodzi o to, że, że, te, że ten, że po prostu w tym polskim robiłem, w tym m, już jakoś nie widać tego jestem. To, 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 to już, już po prostu po polsku nie można powiedzieć robił jestem, robił, robiła jestem, albo robili jesteśmy. Natomiast po czesku, po czesku tak się mówi, no. Dělal jsem, robiłem. Dělal jsem, znaczy to sem, to to samo, to to samo sem, jak na przykład w zdaniu ja jestem doma. Ja jestem w domu, albo ja jestem Libor Zajíček, znaczy moje imię i nazwisko. Ja jestem Libor Zajíček, albo ja jestem učitel, jestem učitel, ja jestem nauczycielem, jestem nauczycielem. No to tylko tak po prostu taka teoria. I dobrze, przeczytam jeszcze ten następny. Do tego dochodzi jeszcze pewne udziwnienie, którego nie ma w języku polskim. Można formułować zasadę, że i sem, i si, i sme, i ste. Dotyczy to również takich słów jak by albo se wędruje po zdaniu. Jeżeli przed czasownikiem występuje jeszcze jakieś słowo, jakieś słowo, to znaczy <laughs> na przykład wczera, a na przykład jakieś dwie słowa, na przykład wczera wieczór, wczoraj wieczorem.
Potem jsem, jsi, jsme idzie przed czasownik, on się pojawia przed tym czasownikiem. No to, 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 to troszeczkę po, nie wiem, naukowo, albo jak to powiedzieć, tak sztywnie powiedziane to, co, o czym rozmawiam na początku. Pewnie wasz, pewnie albo być może was nurtuje jeszcze pytanie, czemu ja raz wymawiam tak troszeczkę i sem z, z tym J na początku i, i czasami bez tego. Chodzi o to, że w czeskim e, niby jest, e, jest dobre i poprawne i bo, bohulibé e, wymawiać to, ale w takim potocznym języku nikt tego nie, nie wymawia. Tego trze- to trzeba wymawiać tylko w tym przypadku, jak, jak, jak to jest w zaprzeczeniu, na przykład nejsem, nejsi, nejsme, nejste. Potem, potem odwrotnie nie można wymawiać nesem, nesi, nesme, neste, tego, to, to, to nie jest po czesku. Wtedy trzeba powiedzieć, wymawiać, bo wymawiać, po prostu czytać to J. Nejsem, nejsi, nejsme, nejste. I to chyba wszystko dla dzisiaj.